Z kandydata oczywistego Rafał Trzaskowski stał się kandydatem nieoczywistym i on wcale już tych wyborów nie musi wygrać, ale może je wygrać. Taką analizę, taką diagnozę dotychczasowego przebiegu kampanii prezydenckiej kandydata Koalicji Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego przedstawił niedawno na łamach Wyborczej profesor Andrzej Rychard, ekspert, który nie ukrywa swojej sympatii związanej z obozem rządowym, z obozem lewicowo-liberalnym i ekspert, który wcale nie ukrywa, że kibicuje Rafałowi Trzaskowskiemu. On tę analizę przedstawił w duchu troski o szansę Trzaskowskiego na zwycięstwo w wyborach prezydenckich, podkreślając, że przed kandydatem ogromne wyzwania, wskazując także na recepty mające pomóc Trzaskowskiemu dostać się do Pałacu Prezydenckiego. To tylko jedna z wielu opinii, które w ostatnim czasie docierają do sztabu Rafała Trzaskowskiego i które wzbudzają w tym sztabie ogromny niepokój. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i witam Państwa serdecznie w kolejnym wideokomentarzu na moim kanale. Ostatnie sondaże z pewnością nie napawają sztabu kandydata Koalicji Obywatelskiej optymizmem. Wystarczy spojrzeć na sondaże ze stycznia, aby powiedzieć, że ten pierwszy miesiąc roku dla Rafała Trzaskowskiego nie kończy się wcale najlepiej. Najpierw mieliśmy sondaż przeprowadzony przez pracownię Opinia dwadzieścia cztery dla radiostacji R M F F M i w tymże sondażu okazało się, że różnica między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim, czyli kandydatem obywatelskim, ale wspieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, jest naprawdę niewielka. Oddanie głosu na Rafała Trzaskowskiego zadeklarowało dwadzieścia dziewięć przecinek osiem procent respondentów, a w poprzednim badaniu tej samej pracowni było to aż trzydzieści osiem przecinek sześć procent. No to oznacza spadek o ponad osiem punktów procentowych, co oznacza, że coś nie gra, że Rafał Trzaskowski robi coś źle, że on wcale wyborców nie zdobywa, a już co najmniej nie jest na tym samym poziomie, ale ta jego baza wyborcza absolutnie przecieka. W tym samym badaniu okazało się, że chęć oddania głosu na Nawrockiego deklaruje dwadzieścia dwa przecinek sześć procent respondentów. I tutaj analitycy, analitycy zwracali uwagę nie tyle na te różnice między dwoma pierwszymi kandydatami, ale właśnie na to, jak wiele poparcia traci, traci Rafał Trzaskowski. Trzeci w zestawieniu był, jak już właściwie się przyzwyczailiśmy w ostatnich tygodniach, Sławomir Mentzen, czyli kandydat Konfederacji. Co bardzo istotne, analitycy z Instytutu Opinia dwadzieścia cztery wskazywali, że na taki wynik Rafała Trzaskowskiego, na tak słaby wynik Rafała Trzaskowskiego wpływa to, że powiększa się grupa wyborców niezdecydowanych, czyli tych osób, które jeszcze nie wiedzą, czy w ogóle pójdą do wyborów, a jeżeli tak, to na którego z kandydatów Oddadzą swój głos. I co istotne, dla mnie także, jako kobiety, która mm, jest przekonywana od lat właściwie przez mainstreamowe media, że musi być lewicowa, że musi być liberalna, że musi popierać tylko kandydatów liberalnych, bo tylko oni zagwarantują mi moje prawa jako kobiety, no to okazuje się, że w tej grupie niezdecydowanych coraz więcej jest kobiet. To kolejny dzwonek alarmowy dla Rafała Trzaskowskiego, który jeszcze przed rozpoczęciem tej kampanii poparcie kobiet brał za pewnik. Przypomnijmy sobie wybory parlamentarne z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to przecież nie tak dawno temu. No i wtedy jednym z czynnikiem tego nagłego, nieoczekiwanego zwycięstwa koalicji pod wodzą Donalda Tuska było między innymi to, że zmobilizowały się w dużej liczbie kobiety. Nie minęło tak wiele czasu, nieco ponad rok, a kobiety przestają głosować, przynajmniej deklaratywnie, na Rafała Trzaskowskiego. Okazuje się więc, że to wcale nie aborcja będzie głównym tematem, który poniesie kandydata koalicji do zwycięstwa. I tutaj warto przywołać wypowiedź Bartłomieja Sienkiewicza, którą już cytowałam na swoim kanale, czyli analiza europosła Koalicji Obywatelskiej dotycząca tego, dlaczego kobiety wolą Nawrockiego niż Trzaskowskiego, bo i taki sondaż był. No, według Sienkiewicza wszystko dlatego, że to mężczyźni zmuszają te kobiety, żeby głosowały na Nawrockiego. To w takim dużym skrócie. A Bartłomiej Sienkiewicz ujął to tak. Myślę, że to jest z jednej strony ta część elektoratu, która jest przywiązana do tradycyjnych ról, gdzie to mężczyzna, głowa rodziny, decyduje, jakie kto ma poglądy polityczne. To jest pewna stała, nie odkrywam tutaj żadnej Ameryki, stwierdził Bartłomiej Sienkiewicz. Czyli teraz kobiety nie chcą głosować na Trzaskowskiego, bo słuchają się swoich mężów, ojców i braci, i może szefów, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jakoś nie chciały. No zastanawiam się, dlaczego tak zwani demokraci i tak zwani obrońcy kobiet nie dopuszczają do siebie myśli, że po prostu kobiety mają własne zdanie. I być może te kobiety, które w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku głosowały na koalicję pod wodzą Donalda Tuska, po prostu uznały, że ten rząd się nie sprawdza, że nie żyje im się lepiej, że sytuacja gospodarcza w Polsce wcale się nie poprawiła, że sto konkretów to jest w większości nadal sto konkretów tylko na papierze i nie chcą dać kolejnego kredytu zaufania kandydatowi, który jest tak mocno sklejony z tą koalicją. Chyba jeszcze ciekawszy, bo przeprowadzony przez Państwowy Instytut C B O S jest inny sondaż, e, również sondaż dotyczący wyborów prezydenckich. E, I z tego sondażu wynika, że Rafał Trzaskowski może liczyć na trzydzieści pięć procent poparcia, a Karol Nawrocki na trzydzieści jeden procent. To są zaledwie cztery punkty procentowe różnicy, a przypominam, że Karol Nawrocki jeszcze dwa miesiące temu, e, dwa miesiąc, dwa i pół miesiąca temu, e, nie był znany dużej części naszego społeczeństwa. On tę swoją Rozpoznawalność dopiero zaczął budować. Wiemy ze słów szefa sztabu Karola Nawrockiego, czyli Pawła Szefernakera, że kampania została podzielona na kilka etapów i pierwszym z etapów tej kampanii było właśnie budowanie rozpoznawalności kandydata, bo z jednej strony PiS, stawiając na Karola Nawrockiego, postawił na, na niego dlatego, że Nawrocki nie jest kojarzony z różnymi aferami PiSu, że można powiedzieć, że jest to kandydat obywatelski, chociaż oczywiście wszyscy wiemy, że PiS całym sobą Nawrockiego wspiera, natomiast nie można bezpośrednio Nawrockiego powiązać ze wszystkim tym, co obciąża osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. I to jest plus dla Karola Nawrockiego. Natomiast ten medal ma swoją drugą stronę i to jest ten brak rozpoznawalności, co w przypadku polityka bywa problemem. No więc widzimy, że ta rozpoznawalność jest budowana dopiero no, od dwóch, trzech, dwóch i pół miesiąca, a już człowiek, który do niedawna dla dużej części naszego społeczeństwa nie był szerzej znany, nie był rozpoznawalny, traci tylko cztery punkty do Rafała Trzaskowskiego, który w polityce jest od wielu lat. W roku dwa tysiące dwudziestym startował na prezydenta, zrobił bardzo dobry wynik, ale jednak przegrał z Andrzejem Dudą. Jest prezydentem e, stolicy, lansuje się we wszystkich dużych mediach, jest go pełno na Twitterze, na Instagramie, ma ogromne wsparcie. No i co? I co z tą rozpoznawalnością? W tym przypadku okazuje się ona nie być wcale aż tak wielkim atutem. Jeżeli mówimy o rozpoznawalności, to przejawia się także ona w kolejnym badaniu, którego wyniki chciałabym Państwu przytoczyć, a które badanie to pokazuje, że kampania Trzaskowskiego nie idzie wcale najlepiej. To jest z kolei sondaż, badanie zaufania przeprowadzone przez Ibris dla portalu Onet. I ciekawe jest to, że choć Rafał Trzaskowski utrzymał się kolejny miesiąc na czele tego sondażu, zaufanie do tego polityka zadeklarowało czterdzieści jeden przecinek dwa procent badanych, tyle osób mu ufa, a nie ufa Rafałowi Trzaskowskiemu pięćdziesiąt przecinek siedem procent, to też jest bardzo dużo. To na podium udało się wskoczyć właśnie Karolowi Nawrockiemu. Drugi w tym zestawieniu jest prezydent Andrzej Duda z wynikiem czterdzieści jeden przecinek dwa procent poparcia. Trzeci jest właśnie Karol Nawrocki, dla którego zaufanie zadeklarowało trzydzieści osiem i pół procent respondentów. To jest pierwszy taki, podkreślam, ranking zaufania, one są robione cyklicznie, te rankingi Ibrisu dla portalu Onet, w którym Ra- Karol Nawrocki wskoczył na podium, w którym on się pojawia. I jeżeli to nie budzi niepokoju sztabu Rafała Trzaskowskiego i samego kandydata, no to nie wiem, co ten niepokój może wzbudzić. Oczywiście to są tylko sondaże, przed nami jeszcze cztery miesiące kampanii wyborczej i wiele może się zmienić. Wyciągamy wnioski z przeszłości i pamiętamy, jak sondaże potrafiły być mylące. Natomiast to są także aż sondaże, biorąc pod uwagę to, jak wielkie, no w cudzysłowie siły, ale jak wielki konglomerat polityczno-medialny ma przeciwko sobie, a jednocześnie przeciwko sobie Karol Nawrocki, a za sobą Rafał Trzaskowski. I już na koniec ostatni, najświeższy sondaż, to jest sondaż przeprowadzony dla pracowni O G B na zlecenie TikToka, to też ciekawe, pierwszy sondaż dla TikToka. No i też to jest kolejny sondaż, który pokazuje jednak ten trend negatywny dla Trzaskowskiego. Z tego sondażu wynika, że na prezydenta Warszawy chce głosować trzydzieści pięć i pół procent respondentów, ale Nawrocki depcze mu po piętach, ponieważ na niego chce głosować trzydzieści jeden przecinek siedem procent uczestników tego badania dla O G B, czyli jak widzimy, to jest niecałe cztery, to są niecałe cztery punkty procentowe przewagi, czyli jeszcze mniej niż w tym wcześniejszym badaniu Instytutu C B O S. W badaniu O G B znowu na trzecim miejscu z takim stabilnym poparciem na poziomie piętnastu procent pojawia się Sławomir Mentzen z Konfederacji. No i cóż, na razie wiele wskazuje na to, że czas wcale nie gra na korzyść Rafała Trzaskowskiego, a wręcz przeciwnie. No mamy przynajmniej dwa dowody tej sytuacji. Po pierwsze, to są te sondaże, które przed chwilą przytoczyłam, a po drugie, to jest to, że ta kampania jest robiona jakoś bardzo fatalnie. No ja mam czasami wrażenie, że w sztabie Rafała Trzaskowskiego jest ktoś, kto życzy mu źle, kto po prostu nie chce, żeby on te wybory wygrał, kto chce mu bardzo zaszkodzić. Yy, tych wtop wizerunkowych jest tak dużo, że właściwie trudno za nimi nadążyć i każdego niemal dnia media rozpisują się o jakimś kolejnym, o jakiejś kolejnej wpadce, która albo budzi śmiech, albo budzi zażenowanie, albo budzi jedno i drugie. No ja na przykład e, przypomnę Państwu zgapiony właściwie wprost od byłego premiera Wielkiej Brytanii, Brytanii Rishiego Sunaka filmik, którym Rafał Trzaskowski zainaugurował oficjalnie swoją kampanię wyborczą. Było to wideo ściągnięte jeden do jednego, co oczywiście zostało natychmiast wyłapane i przez internautów, i przez sztabowców Karola Nawrockiego. I podkreślano, że Rafał Trzaskowski nawet nie potrafi sam filmiku do internetu wymyślić, a co dopiero chce rządzić trzydziestoośmiomilionowym krajem. Ponadto mamy te takie cringe'owe różne wizyty w Polsce tak zwanej B czy w Polsce powiatowej. I nie dlatego one są cringe'owe, absolutnie, że to jest Polska powiatowa, czy że dlatego, że to są mniejsze miejscowości. Nie to mam na myśli. Te wizyty są cringe'owe, bo Rafał Trzaskowski w czasie tych wizyt zachowuje się cringe'owo. On zachowuje się jak człowiek, który jest ubrany w za ciasne buty, który prosto z miasta przyjechał na wieś i teraz nie za bardzo wie, czy te jajka na półkach, które się kupuje, to one tam, te jajka to one rosną na tych półkach, czy skąd one się biorą? No mieliśmy na przykład wizytę w Łomży, I Rafał Trzaskowski wybrał się na zakupy do sklepu. No to jest taka jedna ze standardowych technik sztabowców i kandydatów. Spotkania ze zwykłymi Polakami i w ramach ich udajemy się na zakupy, pokazujemy, że nasz kandydat, on jest Polakiem takim jak każdy z nas. Kupuje rano chleb, kupuje pomidory, jest z panią ze sklepu na ty, zna, zna jej imię i w ogóle wszystko sympatycznie. Tymczasem ta wizyta Rafała Trzaskowskiego zakończyła się tylko memami, ponieważ e, polityka po sklepie musiała oprowadzać e, pani ekspedientka, pokazywała mu chleb na półce, jakby prezentowała mu jakieś dzieło sztuki. To nie są pretensje absolutnie do tej pani, tylko ja mówię o całym pomyśle na tę wizytę i tak dalej, i tak dalej. No i ta wizyta, w czasie której Rafał Trzaskowski miał przekonywać nas wszystkich, że on jest patriotą gospodarczym i robi zakupy w małym sklepie i na bazarze, no tylko się po prostu skompromitował, pokazując, jak on bardzo próbuje e, zmienić teraz swój wizerunek. No już sondaże, kampanijne wpadki, to, że to wszystko wygląda tak, jak wygląda, sprawiło, że znowu powrócił temat podmianki kandydata. Ja mam też wrażenie, że media bardzo lubią ten temat, bo on się świetnie klika, naprawdę. Mam trochę doświadczenia i wiem, że jeżeli jest tekst, artykuł em, dotyczący podmianki kandydata, czy to Koalicji Obywatelskiej, czy Prawa i Sprawiedliwości, internauci uwielbiają takie tematy i bardzo chętnie w takie teksty klikają, bo to jest zawsze coś sensacyjnego. I tak jak mieliśmy spekulacje dotyczące podmianki Karola Nawrockiego, te spekulacje, one były właściwie tydzień po tym, jak ogłoszono, że to on będzie reprezentował, znaczy, że on będzie kandydatem wspieranym przez PiS w wyborach prezydenckich. Niektórzy twierdzili, że on sobie radzi fatalnie, to pierwsze wystąpienie do niczego, że będzie podmianka. No dzisiaj już y, takich głosów za bardzo nie ma. Natomiast w przypadku Rafała Trzaskowskiego te głosy y, się pojawiają właśnie w drugą stronę, jest ich coraz więcej. No bo skoro te sondaże nie są za dobre, skoro Rafał Trzaskowski nie jest wiarygodny w swojej próbie przeobrażenia się w Polaka takiego jak każdy, w zwykłego Kowalskiego, który robi zakupy na hali Mirowskiej, no to być może z tej, z tej mąki już chleba nie będzie. I tutaj nie ma co lepić, nie ma co kleić, nie ma co pudrować rzeczywistości i udawać, że jest inaczej niż jest, tylko po prostu trzeba kandydata wymienić. Do dwudziestego czwartego marca w P K W komitety muszą się zarejestrować, więc do tego czasu jeszcze potencjalnie jest możliwość zmiany kandydata. No i któż by Rafała Trzaskowskiego miał zastąpić? Nazwisko pierwsze, które się pojawia naturalnie, to jest Donald Tusk. Ja jeszcze kilka miesięcy temu forsowałam tę tezę, że to Rafał Tusk, <laughs> Rafał Tusk, no być może idealny kandydat Koalicji Obywatelskiej. Forsowałam tezę, że to Donald Tusk będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej, dlatego że on się po prostu męczy, on nie lubi być premierem, ta robota jest dla niego męcząca, on się tylko musi wściekać na tych swoich ministrów, rzucać w nimi rzeczami, on po prostu ma dosyć i chce iść do Pałacu Prezydenckiego, tam będzie miał święty spokój, będzie sobie jeździł po świecie, nikt się go nie będzie za bardzo czepiał, a niech tutaj tym bałaganem koalicyjnym zajmie się kto inny. No okazało się, że to jednak Trzaskowski, ale być może właśnie w kontekście tego, co się dzieje w kampanii Trzaskowskiego, Należy, yy, należy założyć, że taka podmianka na Tuska wcale nie jest niemożliwa. No wtedy też Tusk uspokoiłby te koalicyjne spory, które wybuchają, mam wrażenie, ze zdwojoną siłą w ostatnim czasie, a to nie jest dobre dla Rafała Trzaskowskiego, no bo koalicja, która miała być jak jedna pięść, która miała rozliczać PiS, która miała sprawić, że Polska znowu na powrót będzie praworządna, kłóci się o stołki, kłóci się o program, kłóci się o to, że nie potrafi niczego zrealizować, kłóci się o rzeczy właściwie podstawowe, no o to, czy osiemset plus powinno być dla wszystkich imigrantów żyjących w Polsce, czy tylko dla tych pracujących. To jest najnowszy spór. Mamy też kolejne personalne problemy w tym rządzie. Najświeższy to minister Katarzyna Kotula, która co prawda jest broniona przez swoje środowisko, ale jest ogromnym bagażem wizerunkowym dla rządu, ponieważ po prostu okłamała społeczeństwo w kwestii swojego wykształcenia. Jest zwykłą kłamczuchą. No więc może będzie przy-, musiał przyjść Donald Tusk, zebrać to wszystko w garść, zamienić, wymienić Rafała Trzaskowskiego, jednocześnie uciszając koalicjantów, bo Tuskowi to już nikt nie poskoczy i Hołownia będzie mógł zapomnieć o jakiejkolwiek podmiotowości. I tak zakończy się kariera Rafała Trzaskowskiego w tej kampanii. Drugim nazwiskiem, które się pojawia, jest Radosław Sikorski. On co prawda przegrał prawybory w Koalicji Obywatelskiej i to dużą, prze-, dużą przewagą, którą uzyskał nad nim Rafał Trzaskowski, ale Sikorski jako ten kandydat, który jest postrzegany jako postać bardziej konserwatywna, taka, którą wyborcy prawicowi, konserwatywni byliby w stanie zaakceptować szybciej niż Rafała Trzaskowskiego, no może zostać nam przedstawiony jako ten, który wraca, który się nie obraził, który nie uniósł się honorem pomimo tego, że te prawybory przegrał i mówi, słuchajcie, okej, ja tę robotę dokończę. Oczywiście i Donald Tusk, i Rafał Trzaskowski robią dobrą minę do złej gry i próbują przekonywać chyba przede wszystkim swoich wyborców i samych siebie, że problemu nie ma. Mówią, że te sondaże, które nie są najlepsze, że to wszystko, co się dzieje, że oni byli świadomi, że tak będzie, że nowy zawodnik na scenie politycznej, czyli Karol Nawrocki, będzie miał ten mm, grający na jego korzyść efekt świeżości i to, że te sondaże mu rosną, to jest właśnie wynik tego efektu świeżości. No i teraz wywiad profesora Andrzeja Rycharda dla Gazety Wyborczej, w którym wprost stwierdził on, że Rafał Trzaskowski już nie jest kandydatem oczywistym. No on miał wygrać. To był kandydat murowany. To jest człowiek, który idzie po swoje i właściwie nie musi wstawać z łóżka, a tę wygraną ma w kieszeni. Okazuje się, jak mówi profesor Rychard, Że Rafał Trzaskowski kandydatem oczywistym już nie jest. I co zaleca Trzaskowskiemu rozmówca Gazety Wyborczej? Domniemanym hasłem wyborczym ma być domknięcie zmiany. Po pierwsze, moim zdaniem domknięcie to trochę za mało, potrzebne jest otwarcie na coś nowego, coś bardziej pozytywnego. Po drugie, domknięcie zmian nie musi być zawsze produktywne jako przekaz, może być kontrproduktywne, ponieważ zmiany są różnie oceniane. Ich skuteczność, to co się często nazywa sprawczością nowej władzy, jest różnie oceniana. Zatem jeśli Trzaskowski ma to domykać, to niekoniecznie wiadomo, czy domykanie czegoś, co nie jest jednoznacznie entuzjastycznie oceniane, stanie się wystarczającym hasłem do mobilizacji elektoratów. Czyli no, Rychard mówi to, co przeciwnicy rządu Tuska i tego, i tego sprzed ośmiu lat rządów PiSu zarzucali temu obuzo- obozowi. No, czyli brak pomysłu na Polskę. Tam po prostu nie ma planu na to, jak kraj ma wyglądać. Nie ma ambitnych projektów rozwojowych, nie ma jakiejś strategii rozwojowej, nie ma odpowiedzi na rozbudzone w ostatnim czasie aspiracje Polaków. Tego po prostu nie ma i w kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego nadal tego nie ma. Dostrzegają to już ludzie, którzy bardzo mu kibicują i to chyba pokazuje pewien stopień desperacji, jakiegoś pożaru, który wybuchł w otoczeniu Trzaskowskiego, skoro już na łamach Gazety Wyborczej są takie nawoływania wprost do przedstawienia programu pozytywnego, a nie tylko do obietnic rozliczenia PiSu. Z kolei tygodnik Newsweek krytykuje Rafała Trzaskowskiego za to, że on odchodzi od wartości lewicowo-liberalnych i że idzie w tę próbę udawania i malowania się na konserwatystę. Według Newsweeka to jest problem, no bo widać, że on jest w tym wszystkim nieautentyczny po pierwsze, czyli nie przekona do siebie nikogo, kto naprawdę jest konserwatywny, ponieważ taka osoba ten fałsz wyczuje, a po drugie odpycha od siebie w ten sposób wyborców, którzy chcą właśnie takiego wielkomiejskiego, liberalnego prezydenta, który będzie szedł na czele Parady Równości, który będzie otwierał Muzeum L G B T w Warszawie, który będzie promował takie wartości jako prezydent całego, całej Polski i że to jest problem Trzaskowskiego. No więc widać, że prezydent Warszawy znalazł się w potrzasku, bo z jednej strony nikt nie wierzy w konserwatywną przemianę, a z drugiej jego sympatycy dotychczasowi mają mu za złe no, odejście od tych głoszonych do tej pory ideałów. Wielu twierdzi, że Rafał Trzaskowski powinien odciąć się od rządu Donalda Tuska, dystansować się od Tuska, bo kolejne badania pokazują, że rząd nie jest oceniany dobrze, że Polacy są zawiedzeni, że nie żyje się nam lepiej i wcale takiej pozytywnej zmiany, jak obiecywano, nie ma, a więc to złączenie się Trzaskowskiego z Tuskiem wcale mu nie służy. No więc żeby zyskiwać, żeby móc wygrać wybory, Trzaskowski musiałby się odciąć od tego rządu, pokazać, że jest on niezależny, że wcale on nie ma za wiele wspólnego z tymi porażkami kolejnymi, że z tym chaosem, który panuje w rządzie. Tymczasem, co ciekawe, na przykład Marek Migalski uważa, że właśnie Rafał Trzaskowski powinien iść w to, powinien iść w to sklejanie się z rządem Tuska, powinien dowodzić, że tylko on jako prezydent jest gwarantem domknięcia systemu, że to domknięcie systemu, przed którym ostrzega dzisiaj opozycja, mówiąc, że prezydent i rząd z tego samego obozu grożą nam domknięciem systemu, czyli wywaleniem wszystkich bezpieczników państwa demokratycznego. Na marginesie, no, przypomnijmy lata dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dziewiętnasty, kiedy i prezydent, i parlament były z jednej opcji Prawa i Sprawiedliwości, ale to już pomijam. No dzisiaj opozycja zmieniła zdanie, ale tak to już w polityce jest. No więc, że Rafał Trzaskowski domknie ten system i już nie będzie w Polsce demokracji. Tymczasem według Migalskiego to właśnie trzeba obiecać ludziom, że domknięcie systemu to jest to, o czym Polacy marzą. Jak widać, sytuacja Rafała Trzaskowskiego nie jest wcale wesoła i niewiele wskazuje na to, żeby jego sztab miał jakiś pomysł na to, jak negatywny trend odwrócić. Być może liczą na wsparcie mediów, które już teraz zapowiadają, już teraz wysyłają takie sygnały, że kopanie w przeszłości Karola Nawrockiego będzie uskuteczniane bardzo aktywnie i być może na to liczy Trzaskowski, że właśnie on nie wygra siłą własnego programu, własnej osobowości, własnych pomysłów na Polskę, ale wygra słabością swoich rywali. Co Państwo sądzicie na ten temat? Jak oceniacie kampanię Rafała Trzaskowskiego i czy uważacie, że rzeczywiście możliwa jest taka podmianka kandydata? A jeżeli tak, to na kogo? Zachęcam do podzielenia się swoją opinią w komentarzach. Proszę o łapkę w górę, jeżeli Państwu ten materiał się podobał. I cóż, już teraz zapraszam do kolejnego wideokomentarza. Do zobaczenia.